Hej, siemanko, w nowej serii na kanale. Jest to seria z gry Auto Chess. Może ktoś kojarzy. Jak na razie zagrałem jedną grę. W to, to jest moja druga gra. No i co? Na początku wybieramy jedną z pięciu postaci i potem budujemy sobie build. O, to no ledwo włożyłem tutaj tą postać. Wybrałem to tak kompletnie na pałę. Nie wiem, czy to w ogóle dobra postać jest. Wybieramy postacie i zbieramy do nich synergię. Czyli na przykład mamy dwie takie, no to to jest bardzo dobre, ponieważ to się tak jakby nam stakują się te postacie. Jeżeli mam trzy takie same, to się łączą w jedną i ta jedna ma dwie gwiazdki wtedy to jakby. No i tak właśnie kupujemy sobie postacie i zbieramy takie same, żeby mieli. No tutaj przegraliśmy. Zbieramy sobie, żebyśmy mieli takie same, jak to nazwać, atrybuty. Mam siedem złota, jak widzicie na górze. No i kupimy sobie może tego Wind Rangera i dajmy go zamiast tego. Chociaż nie, możemy już nawet trzech, więc zostawmy tak jak jest. Trochę tutaj zwaliłem, ponieważ przydałby nam się jakiś tank, a ja mam tylko takich, którzy walczą, więc może być tutaj kiepsko. Okej, ale ten ma spoko ulta swojego. No na razie przegrywamy, no ale to nic. Za każdą tam przegraną tracimy trochę życia, ale cały czas możemy zrobić comeback. Eee, Okej. Kogo my tutaj chcemy? Może tą typiarę i zamienimy z tym.
只要没有目击者，就没人知 道我做过什么。
Może to będzie dobre. Eee, trzeba mi jakiegoś tanka. Może ona trochę potankuje tutaj. Aha, to jest asasyn, okej.
No ja na razie nie znam się na tym za bardzo, więc będę lamił. Yy, ale może z każdym odcinkiem będzie coraz lepiej.
最强棋手。
Także no wiecie, ja się też ciągle tutaj uczę, jak grać. Wydaje mi się, że oni będą tutaj dobrą strategią, żeby ich brać. Yy, mogę już wziąć cztery postacie, więc weźmę tego. Asasyna dajmy tam gdzieś z prawej. Oni niech sobie stoją tu na końcu. Yy, mamy trochę kasy jeszcze, więc nie jest źle. Zostawmy sobie to i zobaczmy, jak teraz nam pójdzie. Hmm. Niestety tank nam już zginął. No i chyba to też przegramy. Cholera, no mały włos i prawie byśmy to wygrali.
人人都是战士，所以
Niestety źle tego ulta wyszczelił. Ten łucznik. Jakby szczelił tam w tego gościa na górze, to by go rozwalił, ale okej, mamy już rank up, bo mamy trzy te same postacie i będzie mm, miał dwie gwiazdki. Okej, ona niech tutaj zostanie. I weźmiemy sobie zaraz jeszcze kogoś innego. No i okej, jest pierwsza wygrana. Hmm. Kogo by tutaj wziąć? Okej. No i mamy tutaj postać kolejną od rank upa.
看来该减肥了。
Hmm.
极品装备，一刀九九九。
Weźmy także tą postać. Hmm. No i poczekamy. Przeoszczędzimy trochę.
Okej. Fajny damage tam mm, robi nam typiara z tyłu. No i wygrana. Okej, weźmiemy sobie może tego gościa i przerolujmy. Okej. To było całkiem spoko. Mm, ale zostawmy na razie tak jak jest. Dobra, niech sobie walczą. Może zmniejszymy trochę audio. Okej. Mm. Weźmy może mniejszą tą grafikę. No i kogo tutaj bierzemy? Weźmiemy tego, bo ma dwie gwiazdki. I nikt nam się tutaj za bardzo nie stakuje, ale są dwie te mm,
什么时候才能让我成为超级英雄？
trujące, więc weźmiemy ich.
只 要没有目击者，
Tutaj jest rank up, więc spoko.
万
Yy, kurde, trochę za bardzo chyba to przyciszyłem. Dobra, tak będzie ok chyba. Yy, no i co? Chyba wygrywamy. Chociaż jeszcze nie wiem. Ok, wygrywamy.
人人都是酸菜鱼，又酸。
No i za każdą wygraną yy, mamy hajs. I jeżeli mamy kilka wygranych rzędu, to dostajemy więcej hajsu. Tak to działa. Yy, jeżeli mamy ileś tam porażek, to też dostajemy chyba hajs. Yy, za serię porażek. Yy, to jest chyba dodatkowa moneta, więc niewiele.
毒液，只要没有目击，毒液，毒液，你什么时候才能让我成为超级英雄？
Ok, no i mamy tego i tą. Yy, tego na razie nie potrzebujemy. Dajmy ich tutaj.
Okej, to jest chyba na potworki, więc to nie jest prawdziwy gracz. Co kilka gier mamy taką grę na potworki i z niej dostajemy przedmioty. Chociaż teraz chyba nie dostaliśmy przedmiotów. Hmm, może nie zawsze się dostaje, jeszcze nie wiem. Okej, mamy rank up. Bardzo spoko. Weźmy tego. Kurde, i mamy dwóch takich typiarzy. E, spoko byłoby ich ogarnąć. E, może sprzedajmy tą. I kogo jeszcze? No. Weźmy tego. I sprzedajmy jeszcze tego. I weźmy tego. E, oni będą już na następny, jak będziemy mieli następny level, bo co level e, dostajecie dodatkowe pole, tak jakby na waszego stronnika. Możecie dać dodatkową jednostkę. E, więc sobie to ogarnę. Nie wiem, czy jest sens brać tego gościa. Już go mam na dwóch gwiazdkach. E, mam trochę mało kasy. Ale dobra, weźmy go. Mm. No i co? Czekamy na kolejną grę. Wszystkich mamy na dwóch gwiazdkach i mamy także dwie gwiazdki tutaj yy, tak jakby na ręce niewystawione. Okej. Będzie to chyba wygrana. No jest wygrana. Yy, no i kogo by tu wziąć? Stąd chyba nikogo nie bierzemy. No i tutaj bierzemy. Okej. Mm. Nie mamy złota, więc nic nie weźmiemy. No czekamy, aż wbije level, żebym mógł dokładać te jednostki. Yy. Gdybyśmy ogarnęli tych dwóch nietoperzy, to byśmy mieli trzygwiazdkowego. No liczę na to, że się uda, bo wtedy to już będzie naprawdę easy. Yy, tutaj z tymi wygranymi.
Okej. Tutaj no nie mamy nic takiego. Tego już nie będę brał. Okej, jest nietoperz. Jeszcze jednego nam trzeba. Jeszcze jednego nietoperza i będziemy mieli trzygwiazdkowego. No i będzie spoko. Tylko trzeba nam kasę, więc musimy coś wygrać. Okej, mam nadzieję, że tam mnie nie załatwią. Okej, asasyn zabił tego z tyłu. No ten z tym łukiem bardzo tutaj nam pomaga. Niszczy strasznie. Okej, zrobiliśmy pięć win streak. pięć rzędu wygranych. E, więc jest spoko. No nie będziemy chyba tych brać. E, potrzebuję tego nietoperza bardzo. Nie będę tutaj chyba brał nic innego, dopóki go nie ogarnę. Okej, no i jest. No i super. I teraz możemy wstawić sobie na przykład tego. No i mamy kolejną jednostkę na polu. To chyba też jest taki asasyn. Cholera, zaszli mi tam strasznie tego mojego. Mam nadzieję, że nie przegram, bo to jest chyba gra nie z graczem, tylko z botami. Więc będzie słabo, jak na boty przegram. No ale chyba to się nie wydarzy. Okej. Ładnie tam pociachał nasz asasyn. Weźmy tych. I brakuje nam jeszcze trzech i będziemy mieli kolejnego trzygwiazdkowego. Okej. Tych ułóżmy sobie tutaj. Oni są dwugwiazdkowi. Tego właśnie w sumie może bym sprzedał. Albo coś tam ogarnął z tym levelem, żeby go wystawić. Bo szkoda, żeby tak na ręce nam on leżał. A tu mam dla niego już e, przyjaciela.
什么时候才能让我成为超级英雄？
最强棋手。
Okej. Jak słychać, no gra jest tylko w języku japońskim, czy tam chińskim, nie wiem dokładnie. Okej, ci są dwugwiazdkowi. Ta jest też na dwóch gwiazdkach, ale jej chyba nie będziemy już ulepszać. <clears throat> Zobaczmy tutaj na inne postacie. A, cholera. Możemy wystawić chyba, tak, możemy. Więc wystawiłem tego. Hmm. No spoko walczą. Jak na razie wygrywamy wszystko. Nie wiem, czy to są gry na boty, wydaje mi się, że na graczy, ale e, łatwo to idzie, jak na razie. Jeszcze nie przegraliśmy. siedemnasta runda to jest. Okej, weźmy tego, bo ich mi trzeba. E, czy tych mi trzeba? No musiałbym takich ogarnąć więcej. Więc raczej nie. Okej.
世上只有世上只有一样东，世上只有一样东西比我的毒液更毒，就是毒奶。
Okay. Okej. Trzeba mi jeszcze dwóch takich i będę miał trzygwiazdkowego, więc to w sumie spoko mi wyszło. Okej. Walczymy tutaj z kolejnym. Okej, zmietliśmy ich.
又是三菜一，又三又菜又多。
Jednak to dam tak na pół, mm, bo te postacie, jeżeli ich to kupuję, naprawdę pierdzielą po tym chińsku, tak yy, nie chcę, żeby to było jakoś tam mega słyszalne i przeszkadzało. Okej. Weźmy tego. Zróbmy reroll. Dobra.
灼烧和腐蚀吧。
No niestety nie ma. Jeszcze jednego nam brakuje tego i będzie trzygwiazdkowy. Więc to będzie bardzo spoko. Okej. No tam dwugwiazdkowi, jednogwiazdkowi. Z tego co widzę, to słabo tam w przeciwnym teamie. No nie wiem, łatwo to idzie bardzo.
强棋手。
<clears throat> Yy, ok, weźmy tego. Ok, i mamy trzeciogwiazdkowy. Hmm. Mamy już dwóch trzeciogwiazdkowych. Ok, trzeba nam tutaj ogarnąć tego.
受毒液的受毒液的灼烧和腐蚀吧。
Ok, w tej rundzie już nie możemy go rank-upować. Ale chyba to wygramy. To nie jest na graczy, tylko na te boty. Bo co kilka rund mamy na te boty grę. Okej. Teraz będziemy mogli zrobić tego rank upa. Hmm. Tylko jeszcze chwilę musimy poczekać na innych graczy, ja skończył swoje walki. Okej. No i mamy tego rank upa, mamy trzech trzechgwiazdkowych e, typów i trzech dwugwiazdkowych. Okej. Zróbmy reroll. No nic za bardzo tutaj nie ma ciekawego. Okej, no to czekamy i będziemy walczyć dalej. Ci asasyni bardzo dobrze sobie tam radzą z tyłu. Czyszczą ładnie. No i już mamy wyczyszczony stół. Po raz kolejny. No i dziesięć wygranych z rzędu. Jak widać. Nie oszczędzamy jakoś bardzo tutaj kasy. Wydajemy wszystko jak idzie. Okej. Tego chyba nie będę brał. Czekam właśnie na tego. I jeszcze takich dwóch potrzebuję. Okej. Tych nie potrzebuję. No i co? Będziemy czekać. Zobaczymy, jak pójdzie nam następna walka. No tutaj ciekawe jednostki ma przeciwnik. Ale wszyscy dwugwiazdkowi, nawet byli tam jacyś jedno, więc chyba przegrają. Chociaż tutaj już bardziej wyrównane to. Może nawet przegram. O, przegrałem. No to ciekawe. Okej, to jest chyba ostatni koleś, który został. E, więc no trochę niefajnie, że mnie tak czyści.
Zastanawiam się, co mogę zrobić tutaj, żeby go załatwić. No on ma mało życia. No tutaj by mi pomogło to... Mm, jakbym znalazł na tą trzecią gwiazdkę gości. Okej, ale może teraz się uda coś zrobić więcej. No kurde, z tego łuku strzela tak głupio. Trzeba go inaczej ułożyć, bo nie widzę tego. Chociaż teraz się chyba uda. No i udało się, okej. Okej, udało się. Mm, mamy osiem monet. No tych nie będziemy brali. Tych także. Mm, nie wiem, nie wyskakuje mi nic, co by mnie interesowało. Dajmy go tutaj może. E, on może strzelać z całego pola. Tak mi się wydaje, więc... Okej. Się przemieścił jednak. No ale to nic, chyba się uda, jak przed chwilą się udało. Zobaczymy i... Poleciała strzała, ok. No i wygrana, ok. E, to już koniec? Chyba jeszcze nie. Dwa życia chyba mu zostało. Nie. Ok, już wygraliśmy. To był pierwszy odcinek z Auto Chess, yy, gry na Androida, na telefony, chyba na iOS-a też jest, nie jestem do końca pewien. Yy, no podobne trochę do tego Dota, które wyszło, i do Lola to Team Fight, Team Fight Tactic, chyba tak to się nazywa. Na Androida też wyszedł odpowiednik takiej gry, jest jakaś chińska podróba, ale gra się nawet przyjemnie. Jeżeli chcecie więcej zobaczyć z tego, ponieważ no to nie jest jeszcze taka seria oficjalna, nagrałem taki jeden odcinek testowy, nie wiem, czy będę nagrywał z tego więcej, a jeżeli chcecie, no to piszcie w komentarzach. No i co? Na razie.